Cześć, z tej strony Janek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania filmu. Tym razem nie były to tylko poszukiwania, jak dotychczas, tylko postanowiłem troszeczkę odpocząć. Miałem 3 dni urlopu i pierwszy plan był taki. Pojadę na 2 dni poszukiwań, a trzeciego dnia posiłuję się na ręce na zawodach i wrócę do Warszawy. I tak, pierwszy dzień pojechałem, kąpieliska były no bardzo mocno przeszukane, co tu będę dużo gadał. I postanowiłem, mówię, kurczę, ostatni urlop, zrobię sobie dzień wolnego i pojechałem na Słowację. Po Słowacji pojechałem na zawody i po zawodach do domu, także na tym wyjeździe jest taki trochę urlop, trochę poszukiwań i zawody. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zalew Miła w miejscowości Stąporków. Tak to się prezentuje. Fajna plaża. Bardzo sympatyczne kąpielisko. O, ładny sygnał. Co to będzie? Jest 10 groszy. Ładny, wysoki sygnał. I 5 groszy. I kolejna dycha. Znowu 5 groszy. Dwie dwudziestki, dobrze jest. Wreszcie wykonane. I dziadostwo straszne. Jest 50 groszy. I znowu piątka. O, fajny sygnał. Znowu monetka.
Wysoki sygnał, albo srebro, albo 2 złote. Aj, kapsel po wódce. 5 groszy kolejne. O, jest kolejna bozia. O, jest grosik. I 2 grosze. No, ciekawy sygnał. I kolejne 10 groszy. I podsumowanie. Jak zwykle mnóstwo śmieci. Współczesnych drobnych około 3 zł. Dwie piątki z PRL-u. Taki aluminiowy medalik Bozia i blaszka wędkarska. Taki ładny kemping tutaj w Suchedniowie. Idę zapytać o zgodę na poszukiwania i mam nadzieję, że zaraz wchodzę do wody. Mam zgodę, kochani, którą zaraz usłyszycie. I idziemy do wody. Dzień dobry, witam serdecznie. Jakieś 3-4 lata temu byłem z wykrywaczem szukać skarbów w kąpielisku w wodzie. Teraz mam troszeczkę lepszy sprzęt i chciałem zapytać, czy można sobie wyjść tak na godzinkę pochodzić.
Wie pan co, to byś musiała zapytać.
Aha, dobra.
Ewa!
Pan z wykrywaczem może sobie... Pan z wykrywaczem. Na plażę?
W wodzie, bo byłem parę lat temu, a teraz mam troszeczkę lepszy sprzęt.
W wodzie?
Tak, tak.
No ale to ma pan, nie wiem, łódkę swoją, jak coś.
Znaczy nie, wykrywa taki wodoodporny. Czy zanurzam?
Ale to wchodzi sobie pan po tym?
Tak, do pasa w wodzie normalnie.
Nie no, to może sobie wejść, no.
Super.
Jak pan był, myślę, że...
Zobaczę, może ostatnio dla mamy ładny pierścionek srebrny znalazłem.
A, no tak, oczywiście.
<laughs> No pewnie, do dogadania, super.
<laughs>
Dziękuję bardzo. No i czas na podsumowanie. Jak zwykle śmieci. Tutaj taki metalowy kolczyk, bardzo ładny srebrny, plus taki bez zapięcia. I 3 złote 8 groszy we współczesnych drobnych. Cześć kochani, kolejny dzień, kolejne kąpielisko. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Tak to się prezentuje. Zalew Jaśle.
I krótkie podsumowanie, odrobina śmieci, 3,88 we współczesnych monetach i tyle. Kolejne jezioro. Tym razem Starachowice, Zalew Piachy. Bardzo ładna, długa plaża. Zobaczcie, jak się ciągnie przepięknie. Super. Podsumowanie, standardowo mnóstwo śmieci, bardzo fajne oprawki do okularów i jakieś złote 20 w drobniakach. Kolejne kąpielisko wygląda tak. Zobaczcie, jaki ładny zachód słońca. Tutaj się schodzi po takich betonowych schodkach do wody, a tam już jest normalna plaża.
Fantastycznie się to prezentuje. A tutaj taka siłownia plenerowa, super. I szybkie podsumowanie. Już nagrywam następnego dnia. Odrobinkę śmieci, współczesnych monet około 3 zł i metalowa obrączka, metalowy krzyżyk i aluminiowa bozia. Bardzo fajnie, poziom wody spadł i jedziemy dalej. Jedna z tych czynności, które nie chcę, ale muszę. Już jesteśmy na Słowacji i oczywiście sklep potrawiny. I zjeżdżamy taką drogą na Słowacji, na słowackiej wsi. I zaraz zobaczycie bardzo fajny, długi podjazd. Piękny widok. I kochani, dojeżdżamy do miejsca docelowego. Tak to się prezentuje. I zaraz wchodzimy do wody, ale ludzi dużo. Super. No i zaczynamy odpoczynek tutaj na Orawicach. Mamy dwa baseny. Ten mniejszy tutaj po lewej stronie ma 35 stopni, a ten większy po prawej 32 stopnie. Tutaj taki potok przy samych basenach, a w oddali wyciąg krzesełkowy. A tu, moi państwo, proszę bardzo, scena. Idziemy śpiewać. Kogo nie ucieszy to moje śpiewanie, niech idzie do lasa i pod jedlą stanie. Jak już jestem w górach, to nie mogło zabraknąć oczywiście pacóweczki i oscypków. Zaraz kupujemy. Kupiliśmy oscypki i idziemy je grillować. Coś pięknego.
Turysta przyjdzie tak z wieczora, to.
Takie widoki po wyjściu tutaj. Dobra, chciałem się z wami... A, niech przyjedzie. Chciałem się z wami podzielić jeszcze takim przepięknym widokiem. Miejscowość Zdziar. No i dobra, jedziemy ze Słowacji. Tak, 5 sekund chciałem się pożegnać, życzyć wam wszystkim bardzo dobrej nocy, kochani. Jutro zawody armwrestlingowe i powrót do Warszawy i składanie tego całego dziadostwa. Do zobaczenia. I tak, kochani, pierwszy dzień były poszukiwania wykrywaczem, około 5 kąpielisk. Drugi dzień, tak naprawdę tutaj padła decyzja, że odpocznę podczas urlopu i pojechałem w góry, na Słowację, do gorących źródeł na Orawice. Troszeczkę odpocząłem, kupiłem oscypki w bacówce. No, dzień rewelacyjny. Kolejny dzień, tak naprawdę to był punkt docelowy całej podróży, czyli zawody armwrestlingowe. Jeżeli chodzi o moją formę startową na tą chwilę, niestety podczas ostatniej 10-dniowej wyprawy schudłem aż 3 kg, więc siła spadła. Nie liczyłem na jakieś miejsca, ale zawsze warto wystartować, więc tutaj amator 78 kg i zawodowiec 70 kg. Fajnie było po roku złapać rękę Damiana Kuśnierczyka i zobaczyć, jak to jest posiłać się ze stalowym człowiekiem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.